Cześć, witajcie! W dzisiejszym szkoleniowym odcinku pokażę Wam, jak wykonać efekt skały, ale w takiej wersji metalik. Zapraszam! Tak, moi drodzy, z tymi skałami ostatnio zrobiło się dość szumnie. No, każdy chce mieć skały na ścianie, kamulce, nawet w niewielkich mieszkaniach. Nie wiem po co, ale tak chcecie, no to e, też oczywiście wszyscy dekoratorzy, wykonawcy od dekoracji tych skał, kamieni, kamulców robią coraz więcej. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, w jakim stopniu tego typu efekt, ale po pierwsze w prosty sposób, bo na tym polegają te odcinki szkoleniowe, żeby uczyć Was dekoracji, ale w taki jak najbardziej prosty sposób, bardzo przyswajalny, bez jakichś skomplikowanych systemów. Także to będzie tynk na jedną warstwę pokryty metaliczną masą Cadoro Ardesia. Nie będziemy robić żadnych zabudów ze styroduru, ani ich siatki, tynku i tak dalej, i tak dalej. Będzie to dość w takiej subtelnej formie, ale oczywiście z jakimiś tam nierównościami, takimi powiedzmy sobie kamiennymi, skalnymi. Także zaraz zobaczycie to krok po kroku, no i później ocenicie efekt finalny, czy Wam się podoba, czy też nie i jednak to do skały nie jest podobne. Zobaczymy. Zapraszam. Pierwsza warstwa to oczywiście podkład sczepny. Nakładamy go na powierzchnię dobrze przygotowaną, zagruntowaną, trwałą, taką, żeby się gdzieś tam nie sypała, ale nie musi być specjalnie równa, ponieważ nasz tynk też nie będzie równy. Nasza formatka jest równa, to jest gładko, ale gdyby to była jakaś nierówna ściana, to równie dobrze mogłoby to tak zostać. Najważniejsze jest to, żeby ta ściana była stabilna i żeby to, co na to nałożymy, się po prostu tego podłoża trzymało. I tutaj czas schnięcia podkładu to jest gdzieś od czterech do sześciu godzin. Kolejny etap to już jest nakładanie tynku. Nakładamy tynk w takim odcieniu naturalnej szarości. Jest to tynk Intonachino Minerale marki San Marco i nakładamy go dość grubo. Nie przejmujemy się tym, że po wyschnięciu on gdzieś tam może minimalnie popękać, ponieważ skały też są popękane, no i to nawet doda uroku trochę tej dekoracji, a nie gdzieś tam ujmie. Także możemy trochę grubiej położyć i przeciągać tak po tym, po tej, po tej ścianie, po tej próbce, po to, żeby właśnie tak naturalnie uzyskać takie zaciągi, takie bruzdy, raz grubiej, raz gdzieś tam delikatnie mniej, po to, żeby to właśnie tak wyglądało kamiennie, skalnie, żeby miało to właśnie taki sznyt, taki urok. Oczywiście jak tak grubo kładziemy tynk, to musimy poczekać, aż on dobrze wyschnie. Czyli tutaj radziłbym to zrobić szczególnie na dużej powierzchni, czyli zostawić ten tynk na wys- do wyschnięcia gdzieś nawet i dwie doby, a może nawet i więcej.
Po nałożeniu za pomocą pacy, czy też różnych innych narzędzi, gadżetów, ja tu mam taką szpatułeczkę delikatną, formujemy taką strukturę skalną. Możemy dołożyć jakieś pęknięcie, no bo w końcu skały też są popękane, no i może to tak bardziej trochę naturalnie wyglądać. Choć będzie to taka wersja metalik, czyli niekoniecznie zgodna z naturą, ale bardzo myślę, że dla oka ciekawą wersją. Na koniec, jak już to mamy troszeczkę już uformowane, możemy delikatnie wilgotną gąbką nieco złagodzić te zadziory i spowodować, że ta struktura będzie nieco taka bardziej łagodniejsza, bez jakichś takich zadziorów, takich, które mogą pęknąć i gdzieś tam się sypać. Że będzie to nieco bardziej takie nierówne, ale gładkie w dotyku. O, tak bym powiedział. Jak już mamy wszystko dobrze wyschnięte, tak jak powiedziałem, minimum dwie doby, to teraz bierzemy się za impregnację, czyli nakładamy impregnat, ja w tym wypadku nakładam lazur W od K B i wcieramy w tą strukturę, tak żeby to wszystko wzmocnić, żeby ta struktura się nam nie osypywała i żeby to było wszystko dobrze zaimpregnowane. Czas schnięcia lazuru to jest gdzieś około dwóch godzin. No i teraz na sam koniec zostaje nam położyć masę Cadoro Ardesia. Masa jest świetnie zmywalna, czyli ta nasza skała będzie również świetnie zmywalną powierzchnią, a przy okazji właśnie nabierze takiej metalicznej struktury, takiej metalicznej poświaty. Będzie to bardzo ciekawie wyglądać, nieco bardziej nowocześnie, nie tak surowo, topornie i przy okazji no, będzie tą dekoracją można się wpasować wszelkiego rodzaju również i nowoczesne wnętrza, a teraz wiem, że wszyscy chcą te skały i kamienie pchać wszędzie, czy to do stylizowanych, czy nowoczesnych wnętrz, no to też takie, taka wersja będzie, myślę, odpowiednia. No i mamy to, moi drodzy. Nasza metaliczna skała jest zrobiona. Nie wiem, czy to z waszej perspektywy za bardzo widać, jak ona się mieni, ale zaraz zobaczycie to wszystko z bliska, także zobaczycie, jak to się wszystko ładnie załamuje i jak to wszystko wygląda. Pamiętajcie tylko tyle, że przy robieniu tej struktury podążajcie po prostu za naturalnie wykonanymi takimi bruzdami. Nie próbujcie na siłę coś tam dokładać, tylko to, co wyjdzie, to troszeczkę podkreślcie i będzie już ten efekt gotowy. Naprawdę prosta wersja i wygląda naprawdę przyzwoicie. Bez żadnych ogromnych struktur. To jest bardzo cienkie, jak na efekt skały oczywiście. No i można to zaaplikować nawet w różnych miejscach. Też bez problemu można to później zagospodarować, no bo umówmy się, jak macie skałę w domu z dwudziestocentymetrowymi takimi kamulcami wyłażącymi ze ściany, ze ściany, no to później adaptacja takiej ściany to jest po prostu kucie i wielka rozruba. A to generalnie wystarczyłoby jakoś w stopniu zaszpachlować, delikatnie przyszlifować, no i też dałoby się to spokojnie zaadoptować. Także taka wersja, myślę, będzie dla każdego, bo raz, że prosta w wykonaniu, a dwa, że nie angażująca tak i nie zajmująca tyle miejsca w domu. Także tak to wygląda i myślę, bardzo przyzwoicie, wykonanie też bardzo proste. Oczywiście materiały do wykonania tego efektu są w mojej ofercie sprzedażowej, także zapraszam Was do współpracy. Namiary macie na mnie w opisie tego filmu, także piszcie w komentarzach, w mailach, mogę Wam zrobić wycenę i wysłać materiały w dowolne miejsce w naszym pięknym kraju. Wszystko bez problemu do zrobienia, a czas oczekiwania to jest gdzieś dwa trzy dni robocze od momentu złożenia i opłacenia zamówienia. Na dziś to tyle. Oczywiście zachęcam do subskrybowania mojego kanału, do wrzucania łapek w górę, jeżeli odcinek się Wam podobał. No i zapraszam Was za tydzień na dziewiętnastą, gdzie znowu będzie coś ciekawego. Do zobaczenia. Cześć!
There lies the lion in the dark, full from all that he's eaten, heart content on feeding more from the motherland, dreaming of more. There lies the lion in the dark, full from all that he's eaten, heart content on feeding more from the motherland.